No dobra, laski, żarty się skończyły, idzie wiosna, koniec wymówek, bierzemy się porządnie do roboty i reaktywujemy projekt Lakierowniczka Inspiruje. Dzisiaj opowiem Wam, na czym ten projekt polega. On już trwa u mnie od kilku lat, ale wcześniej był w całości realizowany na Instagramie, a teraz pozwoliłam go sobie przenieść tutaj. Dlaczego? Po pierwsze, tutaj jest Was więcej, więcej osób ogląda te filmy, więc więcej osób będzie miało okazję z niego skorzystać, dołączyć. Po drugie, tutaj nie mam ograniczenia do minutowego filmiku. Te filmy będą nadal krótkie, ale czasami jest to minuta dziesięć, minuta dwadzieścia i te kilkanaście sekund jest kluczowe, żeby nie pomijać któregoś z elementów, więc tutaj na spokojnie te filmy będą na przykład do dwóch minut, ale na spokojnie będę mogła go zmontować tak, żeby pokazać Wam dokładnie każdy etap. Czym jest w ogóle projekt Lakierowniczka Inspiruje? Zaczęło się to od tego, że chciałam zachęcić dużą ilość osób do tworzenia zdobień, do malowania ich ręcznie, do rozwijania swoich umiejętności. I postanowiłam stworzyć wyzwanie, które nazywa się właśnie hashtag Lakierowniczka Inspiruje. I jak wbijecie sobie na Instagram ten hashtag, to znajdziecie tam już całe setki, tysiące już właściwie prac waszych. Przepięknych. Ja tylko daję Wam pomysł, ale cała interpretacja i tworzenie jest po Waszej stronie. Jak to w ogóle działa? Co tydzień pojawia się w czwartek filmik i on będzie właśnie pojawiał się tutaj na YouTubie, który będzie inspiracją. On określa tematykę i rozpoczyna nowy tydzień, nowe wyzwanie. Całe natomiast dodawanie tych prac będzie nadal na Instagramie ze względu na to, że tutaj no nie ma możliwości dołączenia zdjęcia, a chcę, żebyście wszystkie mogły publicznie te zdjęcia pokazać, zaprezentować, żebyście mogły e, może pokazać swój profil, pokazać to, co tworzycie, ale przede wszystkim nie bać się pokazywać Waszych przepięknych prac, bo naprawdę trzeba doceniać swoje umiejętności. Poza tym, gdy widzi publika, to jednak człowiek czasami się trochę bardziej stara, a o to chodzi, żeby tutaj doskonalić swoje umiejętności. Więc co czwartek na YouTube pojawia się nowy film, który określa tematykę, jest inspiracją. Natomiast Wy macie tydzień do końca środy, aby dodać zdjęcie używając hashtagu Lakierowniczka Inspiruje i oznaczając profil Lakierowniczka na Instagramie. Dodajecie tam swoją pracę, która jest zainspirowana zdobieniem pokazanym na filmie, tematyką określoną w filmie. Możecie stworzyć coś takiego samego, możecie trochę poszaleć, możecie stworzyć kilka zdobień na wzornikach, na dłoni. To zależy od Was, ważne, żebyście poćwiczyły i się zmotywowały.
Po tym wszystkim w czwartek ja wszystkie prace wszystkich uczestniczek udostępniam u siebie na Insta Stories, więc robimy takie podsumowanie, ile osób wzięło udział, ile powstało prac. Możecie je wszystkie obejrzeć, wybrać, może zainspirować się po raz kolejny. I zaraz za tym idzie nowe wyzwanie, wrzucam nowy tydzień, nowe wyzwanie, nowy temat, nowy filmik pokazujący wykonanie krok po kroku. Takie filmiki będą się pojawiać co tydzień, one są krótkie, zdobienia są czasami prostsze, czasami trochę bardziej skomplikowane, ale naprawdę można je ograć na swój sposób. Cały ten projekt ma na celu jedno, że fajną zabawę, bo wydaje mi się, że to faktycznie, jeżeli no, na taki projekt decydują się osoby lubiące stylizację, lubiące tworzyć, więc to jest fajna zabawa. Po drugie, to jest motywacja i ja wiem to sama po sobie. Jak był projekt, to co tydzień powstawało minimum jedno zdobienie na wzorniku chociaż, ale zawsze się motywowałam. Czasami wpadłam na coś więcej, stworzyłam więcej zdobień, a jak projekt przestawał istnieć, to po prostu od tego czasu właściwie zero wzorników, bo tylko to, co na dłoniach, do noszenia, do filmu i tak dalej. Więc motywacja naprawdę jest, nawet dla mnie samej. Ja w ogóle bardzo dużo się sama nauczyłam dzięki temu projektowi, więc bardzo się cieszę, że taki powstał i on miał ogromny odbiór. Mam nadzieję, że teraz będzie nas jeszcze więcej. Jeżeli chodzi o te wszystkie prace, one zawsze są pod hashtagiem Lakierowniczkainspiruje dostępne. Możecie wracać do poprzednich wyzwań, bo one są rzucane seriami. To nie jest tak, że ten projekt trwa calutki rok, bo po pierwsze, jak coś trwa tak długo, to łatwo jest po prostu przerwać, bo wiecie, że za chwilę będzie, to sobie wrócicie, a już nigdy nie wracacie i tak jest, ja też wiem, tak też bym pewnie robiła. Więc on jest rzucany seriami, co motywuje nas do uczestniczenia w tej serii. One są po siedem, osiem do dziesięciu projektów i tym razem też tak będzie. Zaczynamy w marcu i on będzie trwał przez trzy, może miesiące. Zobaczymy też, to nie jest dokładnie określone, bo jeżeli mam pomysły na filmiki, to je wrzucam, a jeżeli nie mam, to po prostu robimy przerwę. To jest moment, żeby chwilę odetchnąć, złapać inspirację, czasami cofnąć się do zdobień, których nie wykonałyśmy, można je nadrobić. Możecie też cały czas nadrabiać poprzednie projekty, wszystkie są na moim profilu na Instagramie. A teraz będą się pojawiać na YouTubie. Stworzyłam specjalną playlistę o nazwie Projekt Lakierowniczka Inspiruje, więc możecie zawsze wrócić do tego filmu, żeby dowiedzieć się, na czym ten projekt polega. Co jakiś czas też mogę Wam zdradzić, nagradzam osoby biorące bardzo czynnie udział w projekcie. To też nie jest uregulowane, bo nie o to chodzi, żeby coś dostać w tym projekcie albo żeby coś wygrać, ale co jakiś czas, czasami w połowie serii, czasami częściej, czasami tylko na zakończenie, gdy widzę, że ktoś naprawdę zrobił mega postępy, bardzo się starał, to po prostu do tej osoby się odzywam lub umieszczam ją na Instagramie i e, po prostu wysyłam im taką niespodziankę z różnymi produktami, które do rozwoju tych zdobień, tych stylizacji mogą się jeszcze bardziej przydać.
To by było na tyle tych podstawowych zasad. Dajcie znać w komentarzach, kto dołącza do wyzwania. Ja Was bardzo zachęcam, bo wiem sama po sobie, naprawdę można się bardzo dużo nauczyć, mieć kupę radości z tego i przede wszystkim podjąć się wyzwań, zdobień, których nigdy wcześniej same z siebie byście nie zrobiły. A tutaj się pojawia w projekcie, trzeba wziąć udział, trzeba uczestniczyć i czasami okazuje się, że świetnie się w danej metodzie odnajdujecie. Więc polecam Wam serdecznie, czekam w komentarzach na to, kto będzie brał udział, kto będzie razem ze mną uczestniczył. No i zapraszam Was do brania udziału już w pierwszym odcinku, czyli w pierwszym wyzwaniu.